W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku sporo emocji wśród osób interesujących się przepowiedniami i postacią Nostradamusa wzbudził tajemniczy rękopis podpisany jako Michel de Nostredame. Rękopis został odszukany wśród zbiorów książek w Bibliotece Narodowej w Rzymie. W tajemniczej książce znajdują się liczne niepokojące rysunki, które zdaniem ekspertów mogą być dziełem syna Nostradamusa, które były tworzone według wskazówek Nostradamusa. Co właściwie oznaczają te rysunki? Pokażemy Wam niektóre z nich. Kiedyś już robiliśmy podobny film na temat tej księgi, ale tym razem skupimy się na tych mniej znanych rysunkach. Zapraszamy. Ten rysunek z pewnością jest mocno skomplikowany. Ukazuje głowę pełną włosów, ale też z zarostem. Tajemnicza istota czyta z dziwnej księgi, a człowiek na dole próbuje za pomocą strzał wyłowić rybę. Wygląda to naprawdę dziwnie. Jedna z interpretacji dotyczy tego, że ludzie po prostu zapomną w pewnej chwili o podstawowych czynnościach, które człowiek znał od zawsze. Jak to, jak zdobyć jedzenie, jak coś naprawić, jak dbać o siebie i innych. Natomiast zajmie się przesadnym dbaniem o swój wygląd, czytaniem książek, rozwojem intelektualnym. Czyżby to opisuje nasze czasy? Na tym rysunku widzimy, jak zakonnik zostaje powoli zakrywany przez dłoń. Reszty ciała istoty, która go ukrywa, nie widać, choć może nie do końca, ale do tego wrócimy. Król jednak nie jest ukrywany. Zdaniem niektórych to symbol odsuwania chrześcijaństwa od władzy przez tych, którzy naprawdę mają nad światem pełną władzę. Zauważcie, że ręka w tajemniczej ręki jest identyczna jak szata króla. Czyżby to symbol władców, którzy będą próbować pozbyć się chrześcijaństwa? Ten rysunek to przede wszystkim klasyczne koło fortuny. Tak wiele dzieje się na tym rysunku, zupełnie jak w życiu. Wydarzeń w naszym życiu jest ogrom, czasem bardzo pięknych, a czasem bardzo smutnych. Na szczycie koła mamy pawia, czyli pięknego ptaka. Warto wspomnieć, że paw to też symbol bogini Juno, czyli władczyni Olimpu. Paw trzyma nogę przy klepsydrze, więc ma władzę nad czasem. Paw to może być symbol kobiety. Na górze jest też kogut, ale wygląda, jakby jego władza była ograniczona. Czyżby to symbol mężczyzny? Czyżby chodziło tu o to, że mężczyźni stracą władzę, a zyskają ją kobiety? Warto jednak zwrócić uwagę, że to nie paw obraca kołem, ale tajemnicza dłoń, która wyłania się z jakiegoś portalu. Ten wizerunek to zdaniem wielu osób odwołanie do przyjścia na ziemię Antychrysta, który jednak będzie jednocześnie niszczył chrześcijaństwo, ale i będzie blisko niego. Świadczy o tym śnieżno-biały ptak, który trzyma w dziobie gałązkę oliwną. Zauważcie, że ptak leci przy wężu, co oznacza, że nie jest stworzeniem Ducha Świętego, a raczej diabła. Od teraz ptak będzie zwodził ludzi, mówiąc o pokoju, ale jego prawdziwe oblicze to wąż.
Ten rysunek można tak naprawdę interpretować na różne sposoby, jednak głównie wizje Nostradamusa opierały się na przełomowych zdarzeniach, jakie czekają świat. Więc co oznaczają te trzy kobiety? Zwróćcie uwagę, że wszystkie najprawdopodobniej oczekują potomków, jednak wśród nich brak ich mężów. Czyżby to symbol tego, że zbliża się konflikt światowy i mężczyźni zostaną zabrani, by przeciwstawić się najeźdźcom? Ten rysunek naprawdę zadziwia. Ukazuje bowiem papieża, który trzyma dłoń na głowie kobiety, jakby próbował ją pocieszyć. Jednak papież sam nie jest też bezpieczny, bowiem najprawdopodobniej jednorożec uszkodzi jego głowę i najpewniej odbierze mu życie. W oddali widać zawieszone okręgi jakby na ciągniku. Jednorożec to symbol, który uosabia piękno, uzdrowicielską moc, magię, czary, okultyzm, ale odnosi się też do baśni, bajek, a więc pewnych iluzji, którymi karmimy młode osoby, by rozwijać ich wyobraźnię i postrzeganie świata. Niektórzy interpretują ten rękopis, iż jednorożec to symbol okultystycznych organizacji, które władają światem i mają władzę też nad papieżem, a symbol okręgów na niebie i ciągnika to pewne kłamstwo, iż nad papieżem znajdują się gwiazdy, niebo, a to tylko zwykłe przedmioty materialne, które imitują niebo. Wszyscy żyjemy w iluzji i bajce, które tworzą nam tajemnicze organizacje władające światem. Rysunek naprawdę jest zastanawiający. Przedstawia, jak ręka przekazuje kwiat pewnemu latającemu obiektowi. Pytanie, czym on jest? Warto tu wspomnieć o poemacie Mahabharata, bardzo ważnym w hinduizmie, który wspomina o tajemniczym obiekcie zwanym jako Vimana. Opisano tam, iż Vimana to pojazd, którym bogowie z gwiazd przybyli na ziemię. Bogowie, a może pozaziemskie cywilizacje. Czyżby ten rysunek przedstawił, jak obce cywilizacje przybędą na ziemię? Warto wspomnieć, że na rysunku widać kwiat, więc to może oznaczać, że ludzie przyjmą ich z dobrocią. To z pewnością jeden z najbardziej tajemniczych wizerunków w księdze. Pokazuje papieża, który poskramia albo nawet chce zniszczyć jakieś tajemnicze stworzenie. Być może wygląda jak połączenie człowieka z diabłem. Czyżby ten półpapież, pół diabeł to był antychryst, który w pewnej chwili odwróci się od demonów? To bardzo dziwna wizja. Czy czeka nas dobry antychryst? Nostradamus przewidział śmierć królowej Elżbiety. Teraz stanie się coś strasznego. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Nostradamus przewidział śmierć królowej Elżbiety. Teraz stanie się coś strasznego. Link do filmiku na ten temat w opisie.